Co to jest?
O, te notatki, wiesz, cechy. Wszystko, co zapamiętałam na temat tych dresiarzy.
Portret pamięciowy na dwóje.
Prawdziwy dżentelmen idzie od ulicy uroczo.
Nie, nie, idę od tej, żeby cię słyszeć. Nie to, że chcę, słucham cię, bo muszę. I tu noszę to takie o.
A co ci się stało?
A kto to wie, nieważne. Ale wpadka. Znaleźliście mnie.
No już, już, gdzie jedziesz?
Te, łucznik, na polowanie pomykasz?
Nie.
Dziś się już nic nie ustrzel!
No,
Nie szarp, nie szarp, żeby nam tu nie zszedł.
Ej, ej!
Ostrożnie. Do fur!
Chłopcy, ten worek prześwituje.
Iwan, ale nie kiszą z niego, nie? Gadaj! Gdzie jest Kate Bishop?
Skąd ja mam to wiedzieć?